Jak masz na imię? Piotr, bardzo ładnie. Piotr, czy ty yy, w związku, czy...
Znaczy, ogólnie mógłbym, ale to jest rodzina, więc tak nie wypada.
Rozumiem, rozumiem. E, czyli nie, ten. E, dziewczyna, coś jest w związku twoim w życiu? Chłopak? Smutno. Stary, bo sobie nie radzisz, kurwa, e, z randkami. Jaki masz e, tekst na podryw? Tekst na podryw. Chodź na kawę? I co? I nie przyszła żadna na kawę z tobą. Tylko z Niemcem przyszedłeś, kurwa. Wszystko rozumiesz? Znasz taki y, zwrot bić Niemca po kasku? Jeszcze raz na imię pytałem? Piotrek, e, naprawdę masz tak, że podchodzisz do dziewczyny i mówisz chodź na kawę i ona mówi nie, dziękuję i po prostu tyle? Tymek, jak poderwałeś Maję?
Maja miała problem ze swoim chłopakiem, więc przyjechałem pomóc.
Przyjechałeś pomóc, bo miała problem ze swoim chłopakiem. Tymek, przyjedź, mam problem z moim chłopakiem. Nie doruchuje mnie. <laughs> Jeszcze przepraszam.